Hej kochani, niedawno firma Zoeva wypuściła kolejne przepiękne palety do swojej oferty. Ja oczywiście nie mogłam się powstrzymać i bardzo, bardzo chciałam te palety przetestować. I dzisiaj przychodzę do Was właśnie z testem dwóch z czterech palet, których stałam się oczywiście posiadaczką. Dzisiaj przetestujemy sobie Zoeva The Basic Moment, dwie przepiękne palety. Jedna paleta to jest oczywiście paleta cieni do powiek, z którą, powiem Wam szczerze, wiążę bardzo, bardzo duże oczekiwania, bo wygląda przepięknie i wydaje mi się, że będzie dla każdego idealna, ale zaraz Wam ją pokażę. A drugą paletkę, którą sobie przetestujemy, to będzie paletka Blush Palette, czyli paletka do konturowania. Nie jest to typowa paleta, tak jak nazwa wskazuje, róży do policzków. Jest to paleta, gdzie znajdziecie róż, bronzer i rozświetlacz w jednym. Rewelacyjna na podróż. Zobaczymy, jak będzie napigmentowana. I za niedługo możecie się spodziewać kolejnego testu, kolejnych dwóch palet i będziemy testować paletę Sweet Glamour. Tutaj też mam oczywiście paletę cieni do powiek i paletę do konturowania twarzy. I jeżeli macie ochotę na test, to zapraszam serdecznie właśnie na ten odcinek z tymi paletami, a za niedługo pojawi się film z testem tych kolejnych dwóch palet. Jeśli chodzi o palety, ja Zoevę bardzo lubię, uwielbiam ich cienie. I tutaj mamy paletę The Basic Moment, paletę totalnie podstawową. Zobaczcie te kolory. Ona jest po prostu moim zdaniem rewelacyjna. Totalnie, tak jak nazwa wskazuje, podstawowa paleta do makijaży dziennych, która sprawdzi się jak dla mnie dla każdego. Jest uniwersalna, kolory są przepiękne. Swatche za chwilę sobie zobaczycie. Dla mnie magia. Mam nadzieję, że na oku będzie wychodzić przepięknie. Natomiast paleta Blush Palette to jest paleta, która łączy w sobie wszystko, czyli macie róż, rozświetlacz i bronzer w jednej palecie, idealna do podróżowania. Ona wygląda w ten sposób. I mamy bardzo, bardzo delikatny róż, rozświetlacz, który jak dla mnie jest identyczny jak Mary Luminizer i przepiękny, delikatny bronzer do policzków. Zobaczymy, czy przy tak bladej twarzy jak ja mam, jak ona po prostu będzie wychodzić na twarzy. Więc zobaczmy najpierw swatche, jak te dwie paletki wychodzą na ręce, a później przejdziemy oczywiście do makijażu. Najpierw, kochani, przyjrzymy się palecie The Basic Moment Blush Palette, czyli palecie do konturowania. Wysuwamy ją z takiego tutaj kartonowego opakowania. Jest to paleta, którą się otwiera w pionie w ten sposób. Oczywiście mamy zabezpieczenie, jak przy każdej palecie Zoeva i tutaj przepiękne trzy kolory. Pierwszy jest to róż Yet to Come. Następnie mamy Liquid Clock. Jest to przepiękny złocisty rozświetlacz, który jak dla mnie jest kopią Mary Luminizer. I na samym dole Unfinished, czyli ładny, chłodny bronzer. No i teraz sobie zrobimy swatche na ręku. Zobaczmy najpierw róż. Mocno napigmentowany.
Bardzo delikatny, lekko jakby satynowy. Zobaczcie, jak on się tak delikatnie jakby błyszczy. Następnie rozświetlacz złocisty. Też niesamowita pigmentacja. O, przy jednym pociągnięciu. Bardzo intensywny kolor. Tak jak mówię, jak dla mnie kopia Mary Lou Manizer. Przepiękny jest ten kolor. I bronzer. Też mocno napigmentowany. Ładny. Też jakby lekko satynowy. Natomiast już bardziej w stronę matu. Natomiast mimo wszystko ten bronzer i ten róż są bardziej właśnie satynowe. Nie są to w 100% matowe produkty, ale pigmentacja jest rewelacyjna. Na ręce też bardzo mocne wyszły swatche. Jak na razie bardzo mi się podoba ta paleta. Kochani, a teraz rzut oka na paletę cieni Eyeshadow Palette The Basic Moment. Otwieramy również w ten sam sposób z kartonowego opakowania. I ta paleta jest również otwierana w pionie. Zazwyczaj palety z Zoeva się otwierają tak. I mamy wszystko ładnie tutaj pod spodem, natomiast to musimy odwrócić w tę stronę. Zabezpieczenie zabieramy i mamy paletkę, która wygląda w ten sposób. Przepiękna, rzeczywiście taka basicowa paleta. Bardzo podstawowa, wydaje mi się, że byłaby idealnym prezentem dosłownie dla każdej kobiety. Żeby mi się mieściła w kadrze, odwrócę ją w tą stronę, żebyście mogli sobie ładnie zobaczyć kolory. No powiedzcie, czy to nie jest ładna podstawowa paleta. Przepiękna, naturalna i robimy sobie od razu swatche. Zacznijmy od tej strony. Kolor Ever. Oj, jest moc. O, ho, ho, zerknijcie na to. No to jest coś przepięknego. Dalej kolor New Era. Też intensywny. Też wychodzi ładnie na ręce, zobaczcie. O, widać, widać. Następnie Never Ending. Przepiękny, podstawowy, ładny, delikatny kolor. Ale też jest ładnie mocno napigmentowany, też go widać, zobaczcie tutaj. To jest ten kolor w tym miejscu. Dalej kolor Here to Stay. Też ładny, podstawowy, beżowy. Też pigmentacja jest duża. Zobaczmy na ręce. Też go ładnie widać. To jest kolor tutaj, w tym miejscu. Następnie Make It Last. Kolor bazowy na powiekę. <gasps> To jest magia. Zobaczcie, <laughs> jaki on jest mocno napigmentowany. A na ręce też rewelacja. Bardzo mi się podoba. Kolor Nostalgic, bardzo wydający się być błyszczącym cieniem.
Też mocno napigmentowany, wręcz wydaje mi się być bardziej metalicznym kolorem. Uuu, też nieźle, bardzo mi się podoba. Dalej kolor totalnie w moim stylu, kolor Waiting, który jest <laughs> też taki mocno jakby z drobinami, metaliczny, przepiękny. Zobaczcie, jak on się błyszczy. Rewelacyjna pigmentacja, bardzo mi się podoba. Jak na razie każdy kolor z tej palety jest genialny. Następnie kolor Unfinished, też taki bardzo metaliczny, złocisty kolor. <gasps> To też jest magia. Jej, to będzie przepiękna paleta. Zobaczcie, jedno pociągnięcie, jaki kolor. To jest tutaj ten kolor. Rewelacja, bardzo mi się podoba. Kolor taki bardzo nieoczywisty, Liquid Clock, który się wydaje być taki bardzo, bardzo satynowy. On jest taki, widzicie, nawet jakby perłowy bardziej, ale przepiękny. To jest taki, ciężki do określenia kolor. Taka jakby różowa biel, coś takiego. Niesamowity jest ten kolor. To jest ten tutaj. Mam nadzieję, że kamera też oddaje ten kolor. To jest tak jakby biel troszeczkę przełamana beżem, może delikatnie nawet różem. Bardzo mi się podoba, naprawdę bardzo mi się podoba. I ostatni kolor, Yet to Come. To też jest taka złamana biel, ale zdecydowanie już bardziej żółta. Wsadzam palucha. Oj, czekajcie, jakieś cićki mi tu latają. Zobaczcie. Przepiękny też kolor. Robimy swatcha tutaj. O, i przysunę się do Was z całą paletką. Zobaczcie. Wszystkie kolory są niesamowicie napigmentowane. Najmniej widać ten tutaj trzeci kolorek, czyli Never Ending, ale przypuszczam, że on na powiece mimo wszystko i tak będzie wychodzić ładnie. Cała paleta to jest po prostu magia, bardzo mi się podoba i przypuszczam, że na oku to będzie jeszcze lepiej wyglądać, więc zabieramy się od razu za makijaż.
Jestem już, kochani, z Wami z bliska i zabierzemy się najpierw za tą paletę do konturowania twarzy. Paleta bardzo mi się podoba. Jest niesamowicie napigmentowane, kolory są przepiękne. I zaczniemy po kolei. Najpierw bronzer. Zaaplikuję sobie na taki większy, puchaty pędzel. Wydaje się on być ładny, chłodny, więc myślę, że powinien ładnie wyglądać na mojej buzi, ale zaraz się okaże. Zobaczcie, przepiękny kolor. Ładnie napigmentowany, natomiast nie robi jakiejś takiej mocnej, intensywnej plamy. Bardzo się fajnie rozciera ten produkt.
Magia. Uwielbiam Zoevę. Wykonturuję sobie też tym produktem troszeczkę mój nos, dosyć szeroki. No teraz wyglądam, jakbym co najmniej o połowę miała szczuplejszy nos. Nieźle to wygląda. Teraz nakładam, kochani, róż. On jest bardzo, bardzo delikatny i nie wiem, jak on będzie wychodzić na policzkach. Natomiast bardzo mi się ten kolor podoba. Tylko czy będzie widoczny, to jest pytanie. Niesamowicie delikatny produkt, ale jest widoczny. Daje taki bardzo dziewczęcy, delikatny efekt. Nawet bym powiedziała, że on nawet nie wygląda jak róż nakładany kosmetykiem, tylko jak taki naturalny, wiecie, kolor, który się robi nam na twarzy, kiedy na przykład jest nam ciepło, albo niektórzy mają po prostu tak od siebie rumieńce i to wygląda na taki bardzo naturalny rumieniec. Zobaczcie to. To nie wygląda, jakbyśmy miały nałożony makijaż. Mimo że ten kolor jest naprawdę taki bardzo delikatny, można by było powiedzieć, to mimo wszystko ma bardzo dużą pigmentację i jest widoczny ten produkt na buzi. Bardzo mi się podoba. Jak na razie paleta super. I teraz malutkim pędzelkiem zaaplikuję sobie niewielką ilość tego rozświetlacza, bo on jest naprawdę intensywny. Ja, jeśli chodzi o Mary Luminizer, też nakładam zawsze bardzo niewiele, bo nie chcę takiego chamskiego błysku intensywnego, więc tutaj też delikatnie tylko wsadzam pędzel, wiecie, do tego rozświetlacza, żeby sobie nie przesadzić. Ale paleta na olbrzymi plus. Dajcie znać, co Wy na ten temat sądzicie. Mnie się paleta bardzo, bardzo, bardzo podoba. Nie mam słów, naprawdę świetna. I jeśli chodzi o ceny, ja Wam zostawię link oczywiście do Minty Shop, gdzie możecie dostać produkty marki Zoeva, więc link będzie w opisie, jeżeli będziecie chciały sobie zobaczyć. Z tego co pamiętam, paleta chyba kosztuje 69 zł, więc jak za trzy produkty bardzo, bardzo dobrej jakości, cena moim zdaniem jest naprawdę świetna. No i teraz przejdziemy sobie szybko do makijażu oka. Coś postaram się wyczarować tą przepiękną paletą. Zobaczcie, czy to nie jest magia. O, jak światło szaleje. Dobra, rozjaśnijmy się trochę. Jest, mamy to. Zabieram się za makijaż i zaraz Wam pokażę, co stworzyłam.
Oh, oh, oh. You gotta listen up, listen up. There's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give Me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, all I ever need is here with you. Baby, there's a place where we can go, where it's always shining like the
Ok, kochani, wracam do Was z skończonym makijażem. Podsumujemy sobie te produkty. Jeśli chodzi o makijaż oka, to użyłam sobie na całą powiekę cienia tutaj Make It Last. Coś takiego. Później w załamaniu powieki poszedł cień New Era. Jeśli chodzi o zewnętrzny kącik, cień Ever. Później jeszcze użyłam sobie którego? Yet to Come w wewnętrzny kącik i New Era, nie New Era, Never Ending, ten cień tutaj poszedł na dolną linię rzęs. Makijaż mi się bardzo podoba, wydaje mi się, że naprawdę ładnie wyszedł. Rozjaśniłam trochę obraz, bo się troszeczkę ciemno zrobiło. I bardzo mi się podoba ta paleta. Jeśli chodzi tylko o cień Ever, troszeczkę się gdzieś zgubił na powiece, w sensie nałożony palcem, tak wiecie, przyciśnięty do powieki miał super pigmentację, natomiast gdy zaczęłam go rozcierać pędzlem, to niestety pigmentacja się zgubiła i nie do końca ten cień widać. Troszkę go podokładałam, więc cień Ever, do niego bym miała tutaj, jeśli chodzi o tą paletę, zastrzeżenia. Natomiast no, cień w wewnętrznym kąciku, no to jest magia, moc, jedno przyłożenie palcem tutaj, wiecie, malutkim i po prostu kolor intensywny. Bardzo mi się makijaż podoba, cienie świetne, bardzo się ładnie nakładają i palcem, i pędzlem. Nie nakładałam, tak jak to zazwyczaj robię przy testach, jedno oko bez bazy, drugie z bazą, z tego względu, że miałam dzisiaj nałożony nieszczęsny korektor. Moment. Nieszczęsny korektor z Too Faced Born This Way, który mi się tak pozbierał na powiece, że on teoretycznie, powiedzmy, był moją bazą dzisiaj. Więc na tej bazie, czyli tego korektora plus pudru, nakładałam te cienie. Jeśli chodzi o paletę do konturowania, no to to jest też rewelacja. Zobaczcie sobie, jaki piękny efekt. Mam nadzieję, że kamera nie przekłamuje, bo tutaj w świetle dziennym, którym się teraz oświetlam, wszystko jest takie bardziej naturalne, zgaszone są troszeczkę bardziej te kolory, natomiast bardzo intensywne mimo wszystko, w sensie widać je, natomiast nie wiem, czy w kamerze nie są bardziej nasycone. Jeśli chodzi o te dwie palety, bardzo, bardzo jestem na tak, jestem zachwycona, bardzo mi się podobała aplikacja, pigmentacja rewelacyjna, zresztą widzieliście na swatchach, na ręce, że wszystko wyszło świetnie, do żadnego tego cienia, jeśli chodzi o pigmentację, przyczepić się nie mogę, tylko właśnie ten jeden cień do powiek
który mógłby się troszeczkę lepiej rozcierać, mógłby się nie gubić na powiece, natomiast cała reszta, no to jest po prostu rewelacja. Zresztą ja już paletę Zoevy mam dwie, z których jestem również bardzo, bardzo zadowolona. Jedna jest troszkę gorsza, druga jest rewelacyjna, natomiast lubię firmę Zoeva, bardzo mi się ich produkty podobają i tutaj jeśli chodzi o te dwie palety, które dla Was teraz testowałam, też się nie zawiodłam. Dajcie znać, czy miałyście te palety, czy może czaicie się, żeby je wypróbować i jak Wam się oczywiście podobał mój test, mój makijaż, czy Wasze kolory, czy nie bardzo, czy może zamiast tej właśnie takiej podstawowej, klasycznej palety wolałybyście może zakupić, czy też przetestować tą bardziej intensywną Sweet Glamour, czyli tutaj po prostu szał ciał, <laughs> nazwijmy to tak, to jest rzeczywiście magia, ale to przetestujemy sobie za niedługo. Więc czekam na Wasze komentarze. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zapraszam Was serdecznie i nie zapomnijcie o naciśnięciu dzwoneczka, żeby mieć wszystkie powiadomienia odnośnie moich filmów, jakie dodaję. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was gorąco. Widzimy się w następnym filmie. Buziaki, pa pa!